Przebłaganie powinno być wynikiem naszego wysiłku, aby zadośćuczynić za własne błędy, prawda? Jednak Biblia uczy, że nie możemy go osiągnąć sami. W zaskakującym zwrocie akcji Pismo Święte pokazuje, że prawdziwe przebłaganie nie pochodzi z naszych czynów, ale jest darem. W liście do Rzymian, rozdział piąty, werset ósmy, czytamy: Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Ten werset przypomina nam, że Boża miłość dosięgła nas jako pierwsza, zanim podjęliśmy jakiekolwiek próby naprawienia naszych win. Przebaczenie jest możliwe dzięki ofierze Jezusa i jest darem. Odkrywaj więcej takich paradoksów w Święte Sprzeczności i znajdź codzienną inspirację w mniej niż minutę, poznając nowe spojrzenie na wiarę w każdym odcinku.